Jak mówił nasz wybitny pisarz świętej pamięci Henryk Sienkiewicz, prawicę od lewicy dzieli wszystko, również stosunek do znaków arytmetycznych. Prawica uwielbia dodawać i mnożyć, a lewica uwielbia odejmować, no i potem dzielić porówno. No otóż bankierzy zajmują się w zasadzie mnożeniem swoich pieniędzy i oczywiście my przy okazji też na tym zarabiamy, no bo ja mogę pożyczyć pieniądze z banku, zainwestować korzystnie, prawda? No i dzielę się tym zyskiem z bankiem po umówionej cenie tego pieniądza. To chyba jest zupełnie oczywiste. Nie muszę nikomu tego powtarzać. Otóż w ostatnich tygodniach z bankami to jest różnie, ale sławę uzyskał jeden bankier, konkretnie pan Józef Ackermann, który jest prezesem Deutsche Banku. Jak się Państwo domyślacie, nie jest Niemcem, tylko Szwajcarem, bo to Szwajcarzy się znają na bankach, bo w Anglii to banki mają Żydzi i Szkoci, a w Niemczech z reguły Szwajcarzy. No i on jest prezesem tego banku. No i kiedy przyszł ten moment, kiedy rząd niemiecki chciał rozrzucać pieniądze, rozdawać bankom, to pan Ackermann oświadczył, że on żadnych pieniędzy nie potrzebuje i wstydziłby się w ogóle <laughs> wziąć od rządu. Teraz była rzecz zdumiewająca. W normalnym świecie oczywiście, bo u komunistów to jest jak jest, prawda? Takie właśnie się stało. Rzecznik rządu go ochrzanił, minister finansów zażądał się, żeby wszystko wycofał. Jak to jest, że jak dają pieniądze, to on się wstydzi je brać. To trzeba brać od rządu pieniądze. Otóż, proszę Państwa, to jest ogromna operacja okradania ludzi z pieniędzy. Idą już nie miliardy, a biliony euro są w tej chwili rozkradane przez polityków i biedny podatnik ma to zapłacić, więc jest bogaty, w tej chwili głodu w Europie nie cierpimy, prawda? No i trzeba pieniądze przekazać właściwym ludziom. No pan Ackermann jest Szwajcarem i on do takich metod nie przywykł. Chciałbym zepsuć zabawy, no więc są jakichś nacisków użyto, on się przyznał i w tej chwili jest tak, że oni nam te pieniądze odejmują, proszę Państwa, a nie dodają. To jest dziwna rola, ale w socjalizmie banki działają odwrotnie, tak jak wszystko.